Tym razem filmik o pragnieniach serca kobiety. Oczywiście stworzony jest przez faceta, no więc zobaczymy, co z tego będzie. Książek i kolorowych pism odnośnie tego, co powinnaś zrobić jako kobieta, jest pełno. W większości ich przesłanie może sprawiać, że czujesz coś w stylu: nie jesteś taką kobietą, jaką powinnaś być, ale jeśli zrobisz pięć jakichś rzeczy, to osiągniesz wymagany poziom. Jesteś jednocześnie za bardzo i nie dosyć. Za bardzo uparta, wyzywająca i tak dalej, a jednocześnie nie dość, szczupła, pewna siebie i tak dalej. Powstaje pytanie, czy kobiecość da się w ogóle ująć w jakąś formułkę albo listę rzeczy do zrobienia. Wydaje się, że nie. Czy służy czemuś mówienie, że potrafisz zrobić wszystko, co może zrobić mężczyzna? Raczej nie chcesz być mężczyzną. No więc co to znaczy być kobietą? Oczekiwania społeczne i kulturowe wobec kobiet są ogromne. Dnie są wypełnione obowiązkami i wymaganiami, którym niesprostanie oczywiście świadczy o wadach kobiety. W efekcie kobieta świadoma swych najgłębszych wad napełnia swe serce pogardą dla marzeń o czymś więcej. Nieśmiało marzy o przeżyciu romansu, niezastąpionej roli w przygodzie i ujawnieniu skrytego piękna. Pragnienia te są ukryte w kobiecym sercu tak głęboko, że wydają się luksusowe. Nawoływania kolorowych pism i książek odnośnie tego, jaka powinnaś być i co powinnaś zrobić, aby być prawdziwą kobietą, pomijają najważniejszą rzecz – twoje serce. Tyle słowem wstępu. Przejdźmy do pierwszego pragnienia, czyli romansu. Nie mówimy tu o romansie jako o zdradzie, ale o przeżyciu wielkiej miłości. Najpierw pomyśl o filmach, które uwielbiają małe dziewczynki. Królewna Śnieżka, Mała Syrenka, Śpiąca Królewna. Mają schemat, w którym przystojny książę przybywa ocalić swą ukochaną. Pomyśl też o ulubionych scenach filmowych, może coś w stylu jak ta na dziobie Titanica o zachodzie słońca. Czy gdzieś w środku nie pragniesz czegoś podobnego? Chyba większość kobiecych uzależnień powstaje w momencie, gdy czują, że nie są kochane i że nikt o nie nie zabiega. Kobieta odrzucona i pozbawiona miłości więdnie jak kwiatek bez podlewania. Błysk w jej oku gdzieś znika. Ale ta sama kobieta, o której wszyscy myśleli, że jest nudna i niezbyt ładna, staje się urocza, gdy tylko ktoś ją zaczyna adorować. Twarz jaśnieje, a w oczach znów pojawia się błysk. Wszyscy się zastanawiają, co się z nią stało, bo nagle wydaje się sto razy atrakcyjniejsza. Czyż nie jest tak?
Kobieta jest spragniona przeżycia swej wielkiej miłości. Drugie pragnienie to niezastąpiona rola w przygodzie. Kobiety, podobnie jak mężczyźni, uwielbiają przygody. Czy to będzie jazda konna, występ na scenie, daleki wyjazd czy założenie firmy. Wszystkie są stworzone do udziału w czymś, co po pierwsze będą mogły z kimś dzielić, nie chcą przygody dla niej samej, chcą to zrobić dla kogoś, a po drugie chcą, by ich rola była niezastąpiona, by nikt inny nie mógł tego zrobić za nie. Każda z kobiet ma coś istotnego do zaoferowania światu. To może być jakaś forma kariery albo życia rodzinnego. Tak czy inaczej zasada jest taka. Żyj tam jako kobieta, bo to jest twoja rola. Świat jest głęboko zepsuty, a mężczyźni, no jednak dalej dominują na wiele sposobów. Kobiety, którym udało się w świecie podporządkowanym mężczyznom, same potem mają tendencję do dominacji i kontrolowania. Faceci z całej siły próbują ukształtować taką kobietę według swojego sposobu widzenia. Wtedy kobieta kończy jak mężczyzna. To, co najcenniejszego masz do zaoferowania, masz do zaoferowania jako kobieta, a nie jako stałe porównanie do mężczyzny. Trzecie pragnienie to ujawnienie skrytego piękna. Małe dziewczynki bawią się w przebieranki, chcą malować usta, przymierzają biżuterię od mamy i buty na obcasach. Pomyśl o dniu swojego ślubu albo ślubu, o jakim marzysz. Jak ważna jest dla panny młodej jej suknia. Niestety, pragnienie bycia piękną wielu kobietom przysporzyło łez. W ogóle to większość kobiet wątpi, czy ma jakieś piękno do odkrycia. Są nieustannie rozdarte pomiędzy walką o piękno a rezygnacją. Nowa dieta, nowe paznokcie i fryzura. A tymczasem piękno jest o wiele głębsze niż wygląd zewnętrzny. To przede wszystkim piękno duszy. Jeśli kobieta je posiada, korzysta z niego i rozwija, to staje się też ładniejsza fizycznie. Jedna kobieta może mieć świetną figurę, bo codziennie biega, pilnuje dokładnie co je, dzięki czemu może ubierać urocze stroje. A jednak, kiedy jesteś z nią, to twoje serce nie odpoczywa. Dlaczego? Bo ona cały czas walczy. Jest perfekcjonistką. Każdy kilogram i pryszcz jest katastrofą. Jej piękno jest niepewne i nie wypływa z serca. A druga kobieta może nosić swobodnie rozpuszczone włosy. Jej oczy lśnią, gdy się śmieje. Nie ukrywa, że kocha swojego męża, pracę czy cokolwiek innego. Ma harmonijne usposobienie. Rozmowa z nią, a nawet same przebywanie obok jest odprężające, bo jej piękno płynie z wnętrza serca i to bez względu na jej wygląd fizyczny i wiek.
Co oznacza być kobietą? Pragnienia jej serca są albo nierozpoznane, albo atakowane, albo tak długo niedostrzegane, że w końcu większość kobiet prowadzi podwójne życie. Z zewnątrz są zapracowane, sprawne i zrównoważone, świetnie dają sobie radę. Ale wewnątrz zagłębiają się w świat fantazji lub tanich powieści, albo oddają się jedzeniu lub innym uzależnieniom, byle uśmierzyć ból serca. Nie ucz się kolejnych norm i nie przyjmuj nowych zasad, według których masz żyć, by być kobietą. Nie ma czegoś takiego. Nie ma regułki na kobiecość. Wędruj za swoim sercem, bo do tego zostałaś stworzona jako kobieta i odkryj to, kim jesteś i od początku byłaś.